Dzień Edukacji Narodowej to każdego roku okazja do wręczenia nagród wyróżniającym się nauczycielom, pedagogom, dyrektorom i innym pracownikom placówek oświatowych. Dziś w opatowskim starostwie odbyło się Powiatowe Święto Edukacji Narodowej, w trakcie którego nie obyło się bez wyróżnień, nagród zawodowych, awansów i gratulacji. Co roku z okazji Dnia Nauczyciela starosta Tomasz Stanik przyznaje nagrody nauczycielom, którzy wyróżniają się wzorową pracą lub szczególnymi osiągnięciami. W tym roku starosta opatowski wyróżnił 11 takich pedagogów ze szkół i placówek, których organem prowadzących jest powiat.
Starosta opatowski ma ten przywilej, że też wręcza nagrody, swoje nagrody dla nauczycieli ze szkół, dla których organem prowadzącym jest. I również w tym roku takie nagrody przyznałem nauczycielom. Cieszę się, że w tym gronie są młodzi, prężni nauczyciele, którzy wkładają całe swoje serce, aby młodzież z powiatu opatowskiego uzyskała jak najlepsze wykształcenie.
Na sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego w Opatowie spotkali się pedagodzy nie tylko wyróżnieni przez starostę. Był to wyjątkowy moment dla nauczycieli, którzy odebrali akty mianowania na wyższy stopień nauczycielski.
Dzisiaj wręczyliśmy akty mianowania nauczycielom na wyższy stopień mianowania, czyli nauczycielom mianowanym, nauczycielom dyplomowanym i przedstawiciele kuratorium świętokrzyskiego właśnie wręczyli nauczycielom na najwyższy stopień mianowania, awansu zawodowego, czyli nauczycielom dyplomowanym.
Karol Szymański, nauczyciel opatowskiego zespołu szkół nr 1, znalazł się w gronie tych mianowanych nauczycieli. Jak podkreślił, ten tytuł jest dla niego ukoronowaniem dwuletniej pracy.
Zaiste, ponieważ dzisiaj dostałem wyróżnienie na nominację na stopień nauczyciela mianowanego po uprzednio zdanym pozytywnie egzaminie końcówką sierpnia bieżącego roku.
I co to dla pana znaczy w dalszej karierze zawodowej?
To znaczy przede wszystkim znaczy to dla mnie to, że to jest ukoronowanie i zwieńczenie mojej dwuletniej, jak na to nie popatrzeć, ciężkiej pracy. Było sporo stresu, było bardzo dużo, dużo tej pracy i też przygotowanie do samego egzaminu, ale mimo wszystko jest to też dla mnie nobilitacja i jakby motywacja do dalszej pracy i nie tylko w wyciąganiu szczebelka kolejnego w karierze zawodowej, ale również też codziennie, na co dzień w pracy zawodowej pokazywania młodzieży, czy zgłębiania tajników z języka angielskiego, czy naszej pięknej historii.
Krzysztof Górski, nauczyciel przedmiotów zawodowych w zespole szkół w Ożarowie imienia Marii Skłodowskiej-Curie, który otrzymał nagrodę starosty, przyznał, że dla niego to olbrzymie wyróżnienie.
Bardzo się cieszę z tej nagrody. No jest to sukces całej szkoły w zasadzie, no szczególnie uczniów, bo to dzięki nim ta nagroda między innymi dzięki temu, że byli w finale, zostali laureatami ostatnimi czasy Olimpiady Innowacji Technicznych, Wynalazczości w dziedzinie teleinformatyki i informatyki.
Także ten sukces jest wspólnym sukcesem całej szkoły.
Magdalena Szczygieł, nauczyciel Opatowskiej Szkoły na Górce, podkreśliła, że praca nauczyciela, chociaż nie należy do łatwych, musi wykonywana być z pasją.
Zwłaszcza w takim zespole jak zespół na Górce, gdzie współpracujemy ze sobą, gdzie uzupełniamy się, gdzie jest wspaniała młodzież, całe grono pedagogiczne, dyrekcja, więc rzeczywiście ta praca stała się naszą pasją.
Jak być nauczycielem w 2024 roku?
O, bardzo trudno i bardzo ciężko. Na pewno trzeba się dostosować do tego wszystkiego, co niesie za sobą XXI wiek. Na pewno być otwartym, ta życzliwość, ta otwartość na drugiego człowieka, podążać za tymi nowinkami technologicznymi i rozmawiać, rozmawiać, rozmawiać z młodzieżą, ze sobą wzajemnie. Myślę, że to jest kluczem do sukcesu.
O oprawę artystyczną uroczystości zadbały wokalistki, uczennice szkół ponadpodstawowych prowadzonych przez powiat opatowski, które również otrzymały słodkie podziękowania za swój występ. Katarzyna Kaszluga, STV Info.